Cześć, witajcie, z tej strony Indie Gralny, a przed wami kolejny odcinek z Plants versus. Zombies, edycja gry roku. Moi drodzy, Zen Garden nie wymaga pielęgnacji, jaka bieda! Za mało czasu odczekałem. Dobra, e, wchodzimy do sklepu i musimy coś kupić, bo mam trzydzieści tysięcy, a w sklepie jest tyle rzeczy do kupienia, że sam nie wiem. Ja bym kupił tego imitatora, ale wiem, że jak go kupię, zostanie mi tylko tysiąc sześćset, nie będzie mnie stać chyba na nic. E, kupiłbym coś taniego, no coś, co by się przydało, bo dzisiaj prawdopodobnie rozegramy sobie przetrwanie na basenie. Jedna z fajniejszych rzeczy, które możemy zagrać. E, jeżeli chodzi o SURVIVAL, to jest jakby, na tym się opiera Endless. E, ja naprawdę chciałbym, ale to naprawdę chciałbym kupić tego kotka i chyba go kupię. Choć mam dylemat, bo kuszące jest bardziej wziąć dziewięć slotów. I teraz sam się zastanawiam, co by było lepsze. Dobra, moi drodzy, zdecydowałem po czterdziestu latach, nie no, nie, przesa- nie będę przesadzał, zdecydowałem, że kupimy sobie kotka. Dlaczego? Bo na zarobienie na dziewięć slotów będzie jeszcze czas i na pewno nie potrzebujemy teraz tego robić. Choć w sumie, no to jest dosyć ciekawy wydatek, więc... A wiecie co, zastanowię się jeszcze raz. Dobra, zdecydowałem, że jednak kupię dziewięć slotów, no bo... O kur... O, o, znaczy o kurczę, osiemdziesiąt tysięcy za dziesięć slotów. Ciekawe, kiedy ja na to uzbieram. Zwłaszcza, że w ogóle nie dostaję tych roślinek specjalnych, to nie wiem, a mam pecha czy coś. E, kupiłem dwadzieścia slotów, Boże, kupiłem dziewięć slotów, e, przejęzyczenie. E, przetrwanie basen, to będzie ciekawe, ja lubię przetrwanie basen. Przetrwanie basen, to jest coś pięknego. E, ponieważ możemy stawiać moje ulubione roślinki, czyli słoneczniki. <laughs> Grzybki takie mech, ale słoneczniki jednak to. Nie dość, że słońce nam spadają z nieba, to jeszcze możemy postawić podwójnego słonecznika. Dobra. E, Lilika, e, to, to, to. Nie no, klasycznie, nie no, nie będę się powtarzał. Nie bierzemy kukurydz. Bierzemy takie roślinki. Kurde, ale powiem wam, kupiłbym jeszcze jedną roślinkę, ale chciałbym... Chciałbym jednak e, troszeczkę utrudnić sobie zadanie i myślę, żeby sobie zagrać gwiazdkami, bo gwiazdki są dosyć fajne. E, ogniem na pewno zagramy. To na pewno zagramy ogniem. E, No na pewno myślę, że zagramy tymi, bo one, oni są fajni. Ha, ha, ha. No i oczywiście instanty, wiadomo. Żeby nie było... Co byśmy mogli jeszcze sobie tutaj wziąć? No. Nie biorę tych, tych, tych. Choć w sumie nie. Ogarniemy sobie te tripitery później. Ogarnijmy sobie coś fajnego. No może tego orzecha małego. No i te wodne oczywiście, no wiadomo, wodne. No myślę, że taki zestaw będzie dobry na początek, więc bierzemy sobie zestaw słoneczniki, piszutery i... A i takie tam poboczne rzeczy. Gwiazdka będzie fajna. Gwiazdka jest fajną rośliną, bardzo ją lubię. Dobra. Będziemy musieli zadbać o to, żeby najpierw postawić całą linię słoneczników, żeby no nie musieć już brać tych słoneczników. Dobra. Nie no, ja lubię tą piosenkę. Ten soundtrack Plants versus. Zombies zawsze jest taki przyjemny, odmurzający. Coś pięknego. Ja tak dziwnie zagram, powiem wam, tak dos- dosyć in inaczej. Tu będą piszutery, tu będą gwiazdki, tu będą te ogniste. Tak sobie to rozplanowałem. No i też warto stawiać te orzechy. O, idealnie. Tamten sobie przejdzie na spokojnie, my to sobie, sobie tutaj zadbamy o ekonomię przynajmniej. Jak najbardziej na plus. Dobra, pierwszy podwójny słonecznik ustawiony. A w sumie to był błąd, bo mogłem postawić tego repeatera. No ale podwójny słonecznik też na plus. Ważne jest to, żeby w ogóle postawić te słoneczniki. Tyle. Tyle wymagam. Kurde, mogłem tu postawić. Czemu ja postawiłem tego piszoutera tutaj? Ech. No, idealnie. Dobra. Ogarnięte. Da radę? Pokona go? E, pokona go. Zdąży. No, to najważniejsze, że zdążył przynajmniej. Kolejny podwójny słonecznik.
Im więcej kasy, tym lepiej. Idealnie zmiażdżył. Pięknie. No i baja. To się nazywa gierka. Tutaj to w sumie mógłbym faktycznie postawić te tripitery, ale... O fuck! Nie przewidziałem tego. Ogólnie nie spojrzałem na basen. Eee... Aha. Troszeczkę ryzykownie podeszłem, ale trudno już. Dobra, idzie duża fala. To to mamy z głowy, żeby ogarnąć. Tu będą zomboni, tego się boję. Tu na pewno będą zomboni. O nie, chyba sobie żarty robicie. Ja się tak nie bawię. Nie, nie, nie. Dobra. No, to już działa jak Gatling. Może udałoby mi się... Nie, nie udało mi się postawić tak szybko <laughs> tych piszuterów. Ale przynajmniej słonecznika już nie musimy brać. Ja faktycznie mam te dziewięć slotów, które sobie kupiłem. To nie widzę. Raz, dwa, trzy. Mam. To najważniejsze. Dobra, czyli podwójny słonecznik. Czyli teraz to, to klasycznie zagramy, bo jeśli zomboni przyjdą faktycznie, no to, to trudno bez kolczaka tak naprawdę. Bez tego, bez kolców. No ale zestaw piszuterowy i gwiazdkowy robimy dzisiaj. Eee, no dobra, wisienka. Ten squash. To. No i to, nie? Kurczę, no. Poza, poza tym, co? Będzie git? Będzie git. Czy taki zestaw... No oczywiście, że zapomniałem o czymś, co było pewne. Jeszcze o czymś zapomniałem. Dobra, to, to tego się pozbędźmy na razie. Albo pozbądźmy się kolców. Skoro zomboni nie ma, no to nie opłaca się tego brać. Czy ja wziąłem wszystko? Aha, jeszcze coś mogę wziąć. No to. Tak? Tak. Wziąłem wszystko, co powinienem. Dobra, lecimy. O Jezu, mogę podwójnego słonecznika dostawić.
O, widzicie? Ten z gazetą raz został spawnem, to jest dobra kontra na niego. Zajebiście. Do tego gościa to chyba skądś znam. Tak mi się przypomina. Okej. No, myślę, że możemy gwiazdki zacząć stawiać. Bo gwiazdki są bardzo fajnymi roślinkami, nie żeby coś. Można by o ich postawienie zadbać przynajmniej. Dosyć szybko się odnawiają te orzechy, nie, nie żeby coś. Fajnie. Można by ich tutaj troszeczkę nastawić, nie? No dobra, jeżeli mi tego nie zjedzą, to, to będzie fajnie, fajnie. Najpierw tego postawimy, orzecha, yy, znaczy yy, wiśnie. Mhm. No i pięknie. Czyli teraz nie, nie musimy brać tych yy, repeaterów. To taki sam zestaw bym wziął w sumie. Tylko że te, kurde, nie pamiętam, co ja brałem wcześniej. E, to, to, to można teraz wziąć. E, I to... A, postawiłem... Nie, nie muszę tego brać już. Nie muszę tego brać już. No tak. Tego nie muszę też brać. Ale to za to muszę wziąć. I to. No i to, nie? Znaczy, jeżeli bym nie chciał tego brać, to... Nie no, chcę to wziąć. Potrzebuję tego. Czy ja wziąłem słonecznik? Ja pierdzielę, nie mogę. Czy ja wziąłem pieprzony słonecznik? Czy jestem aż tak głupi?
Dobra, nic lepszego bym nie wziął. Ale instanta mogłem jakiegoś kurna wziąć. Za to by się wisienkę wziąć można było wziąć. Ja pierdzielę, słonecznik wziąłem. A restartując to... <laughs> Nie będę mógł. Ale jaja nie. Ale wtopa. I po to się właśnie kupuje dziewięć slotów, żeby liczyć, zaliczać takie wtopy jak ja teraz. Coś pięknego. Nie mów, że wyjdzie tędy. Kurna. No dawaj, dawaj, dawaj. Jest. No a teraz to już nic. Nie mają szans. Z tym, co ja tu postawiłem z tymi gwiazdkami, nie? No. Daliśmy radę. Jest! Nie muszę drutudów wstawiać teraz. Nie, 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 nie przejdą mi już. Delfiny może? Nie. Dobra. Uff. Ile fal jeszcze? Tego to nie wiem. Nie jestem w stanie powiedzieć, ale... No. To... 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 Coś jeszcze? No instanty. To i to. W sumie biorąc pod uwagę cherry bombkę, to wziąłbym to. Jednak nie. Jak w razie W. Jakby coś grubszego przyszło. Czy się nie pomyliłem i nie wziąłem czegoś, czego nie będę używał? Arbuzopulta. Nie biorę arbuzopulta. No trzeba sobie jakoś to utrudnić. Niestety. Nie będę tu tej samej rozgrywki cały czas pokazywał, co? To będzie przedostatnia fala. Kurczę. Najważniejsze, że coś innego przynajmniej pokazuje, nie?
Żeby mi się miejsce na dysku nie skończyło, bo jestem w takiej sytuacji teraz postawiony, że no mogłoby się skończyć. Jezu, chciałem zebrać słońce na podglądzie w O B S-ie. Prawie bym wyszedł. <clears throat> Te gwiazdki są fajne, one taki damage robią, to jest niemożliwe. Tak naprawdę biorąc pod uwagę ich damage, to można by było zlikwidować tutaj niektóre rzeczy. Jakbym miał Gatling Guny, to by nie było tych tutaj tych. No ja jestem już wygrywem. Czy mi gościu właśnie zjadł Torchwooda? Serio? Ej, to w sumie to, to można tak zrobić, wiecie? Postawić, dostawić tu kolejne gwiazdki. Dobra, ostatnia flaga, więc nie, nie będę brał już tych. Tych, tych. Ym... A weźmy same instanty teraz. Bo to jeszcze muszę, nie, nie będę tego brał. Wiecie co? Zasramy im tu gwiazdkami. Nic dodać, nic ująć. To wezmę na pewno, żeby stawiać. Kolce mi nie zniszczą, to nie. To, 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 to. <laughs> Taki zestaw sobie weźmiemy. W sumie nie wiem po co ten chomper. O, jeszcze to. Mhm. Dokładnie tak. Dokładnie tak. Nie będę brał podwójnego słończka, już, już wystarczająco zarabiam pieniędzy. Co jeszcze bym mógł wziąć? No nic w sumie. A wiem, co bym mógł wziąć, ale nie opłaca się, to będzie za proste. Kurde. Mhm.
Tak, żeby nie żałować tego, nie? Może na wszelki wezmę tego. A to na wszelki to dzisiaj bez arbuzów gramy. Czemu ja się zastanawiam tyle nad jedną rośliną? Boże. Nie lepiej to wziąć po prostu i sobie dopełnić ten początek? Kurna, jakie rozkminy ja tu ja mam. Jakbym teraz się pomylił i zapomniał jednej rośliny, to by było ciekawie. Jak gwiazdki robią tyle obrażeń, że tak naprawdę one są lepsze niż jakieś tam groszki, matrioszki. Ale piękna figura mi tu wyszła. Jakiś krab po prostu istny. Nic tędy nie przejdzie. To jest moje ustawienie. Nie wiem, kurna. To postawmy tu. To postawmy tu. Z litości. Żeby nie zostać zabitym przez najlepszą broń. Ja nic nie muszę robić. Puszczam ręce z klawiatury. Patrzcie, co się dzieje. Koniec. Koniec. Udało się. Jezu, najkrócej chyba mi zajął, zajął ten survival ze wszystkich. Odblokowano nowe zadanie trybu przetrwania. O kurde, przetrwanie dzień trudny. No to będzie trudne. Nie wiem, kiedy się nawet za to zabiorę, cholera. Przetrwanie mgła. Nie lubię tego. To będzie okropne. I chyba wiem, co będzie trzeba tutaj kupić. Mhm. Czy mój ogród zen nie potrzebuje pielęgnacji? Nie potrzebuje pielęgnacji, ale wiem, co potrzebuje pielęgnacji. Przycisk, kciuk w górę, jeżeli wam się podobało. Eee, dziękuję wszystkim za oglądanie. To będzie na tyle w tym materiale. Mam nadzieję, że wam się podobało. Nie wiem, który to jest film, serio. trzydziesty Chwilunia, który to może być film teraz? Bo sam nie wiem. Dwudziesty dziewiąty, nie. Jaki, jaki dwudziesty dziewiąty? Trzydziesty drugi to musi być. Chyba. No, trzydziesty drugi. A sam już nie wiem, gubię się w tych odcinkach. Moi drodzy, to będzie na tyle w tym materiale. Mam nadzieję, że się podobało. I widzimy się w kolejnym filmie z ostatniego już maratonu dzisiaj niedzielnego. Chyba o, dwu-, chyba o dwudziestej będzie film, co? Trzymajcie się. Cześć.